Umiejętnościami tanecznymi.
Oto one, jedna z najjaśniejszych gwiazd wśród aktorek młodego pokolenia, zachwyca różnorodnością wykreowanych postaci oraz bezpośrednim poczuciem humoru. Vanessa, Vanessa Aleksander!
Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, znany i uwielbiany na wieki wieków Amant Filip Bobek.
Utalentowana aktorka i wokalistka podziwiana na deskach teatralnych oraz na małych i wielkich ekranach. Olga, Olga Bończyk!
Ikona polskiej muzyki rozrywkowej, ukochana przez dzieci małe i dzieci duże, Majka Jeżowska.
Wokalista, instrumentalista, z wykształcenia prawnik, który swoim głosem oczarował widzów programu Twoja twarz brzmi znajomo. Filip, Filip Lato!
Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, słynący z poczucia humoru i osobistego uroku, Michał Meyer.
Wokalistka, autorka tekstów, kompozytorka, jedna z najjaśniejszych gwiazd na polskiej scenie muzycznej, Natalia Nykiel!
Aktorka, odtwórczyni głównej roli filmowej trylogii, która rozgrzała kina i internet na zdecydowanie dłużej niż trzysta sześćdziesiąt pięć dni, Anna Maria Sieklucka.
Wielokrotny reprezentant Polski, trener piłkarski, tym razem postanowił sprawdzić się na naszym parkiecie. Przed wami Piotr Świerczewski!
Oglądała Taniec z Gwiazdami od dziecka. Udział w tym programie to spełnienie jej marzeń. Influencerka, którą obserwują miliony fanów. Julia Szugaj.
Aktor i charakterystyczny głos wielu produkcji radiowych, polski ulubieniec Quentina Tarantino. Oto Rafał Zawierucha!
Aktor, który od pierwszych chwil na ekranie podbił serca Polek jako absolwent szkoły muzycznej i multiinstrumentalista poczucie rytmu ma we krwi. Maciej Zakościelny.
Dajcie ogromne brawa dla całej naszej roztańczonej ekipy Tańca z Gwiazdami.